Siema, siemaneczko, z tej strony Anton. E, dzisiaj sobie opowiemy, e, czemu nie było tyle filmów, jak będą wypadać filmy, co nowego miałem w Brawl Stars. No zaczynajmy. E, jakieś dobre dwa, trzy albo cztery dni temu wypadł mi Carl. Jadę, ja, jadę sobie w autobusie, patrzę, a tam Carl ze skrzyneczki. Dało mi się nabić na sześćdziesiątą rangę, Dynamike'a odblokować, mm, Pam wbić na dwunastą rangę. Gdzie nie? Tego. Teraz Pam wbijam ogólnie na y, piętnastą rangę. Mm, tego jest spoczką. Teraz sobie też El Primo chcę wbić na rangę dwudziestą, bo po prostu tak chciałbym. I napiszcie w komentarzu, kto miał kiedyś do czynienia z farmingiem z dziewiętnaście, ile ma pucharków w Brawl Stars, to wam przypnę serduszko. Tak, zagramy sobie Pam. Nie. Ej, zacznijmy teraz, kiedy będą wychodzić filmy. Filmy będą wychodzić, podejrzewam, że w yy, wtorek, wtorek, czwartek, piątek i sobotę. Trzy razy w tygodniu. Według mnie to jest dobrze. Zgarniemy sobie powerka. Brock się nas przestraszył. Mm. Gdzie oni są? Tu. Wygraliśmy. Może się na tym odcinku uda wbić Pam na rangę tą trzynastą. Nic nie ma.
Nie. Też nie było tyle odcinków, bo byłem u wujka nagrywać. Yy, planowałem na kompie coś nagrywać, ale nie mogłem, bo mam za słabego jednak kompa na O B S-a i nie mogę nagrywać. I dobra, zginęliśmy. I napiszcie też, kogo wolicie, Rose czy El Primo. Szkoda, że Pam się tak długo... Szkoda, że Pam się tak długo ładuje ten, yy, ammo. Jest, udało się wygrać. A mieliśmy tak mało powerków i to wygraliśmy. Ranga trzynasta. Podejrzewam, że poza odcinkiem będę jeszcze wbijał rangę piętnastą, żeby nie było. Mm, będę chciał, ale czy mi się to uda, to nie wiem. Mm. Też napiszcie, czy wolicie takie sześcio-pięciominutowe odcinki, czy dziesięciominutowe. Ten odcinek będzie trwał sześć minut. Tego ja już się z wami żegnam, bo nie mam teraz zbyt dużo czasu. Pa, pa, przytrzymam do tej szóstej minuty. Pa.